Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek byście prosili Ojca, da wam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Mówiłem wam o tych sprawach w przypowieściach. Nadchodzi godzina, kiedy już nie będę wam mówił w przypowieściach, ale całkiem otwarcie oznajmię wam od Ojca, o Ojcu. W owym dniu będziecie prosić w imię moje i nie mówię, że ja będę musiał prosić Ojca za wami, albowiem Ojciec sam was miłuje, bo wyście mnie umiłowali i uwierzyli, że wyszedłem od Boga. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. Znowu opuszczam świat i imię do Ojca, i idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Nie wiem, czy kiedykolwiek prosiliście o coś w imię Jezusa, bo to jest to, czego Jezus oczekuje od nas dzisiaj, kiedy mówi w tej Ewangelii bez przerwy w imię moje, w imię moje. Proście w imię moje, otrzymacie w imię moje. Nie będziecie musieli już później nawet pamiętać o tym, że to ja jestem jedynym pośrednikiem między człowiekiem a Bogiem. Dlatego, że jak zaczniecie prosić w imię moje, to wszystko otrzymacie. Bo imię w Piśmie Świętym to nie jest tylko słowo, które dodajemy do pacierza. To nie wystarczy powiedzieć w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To nie chodzi o to, że tylko dodamy jakąś formułkę do tego, co jest gdzieś nam w naszej głowie. Ale w Piśmie Świętym imię to jest tak naprawdę istota, to jest charakter, to jest życie osoby, o której myślę. To znaczy imię Jezusa to jest cała Jego osobowość, cała Jego istota, cały Jego charakter, całe Jego pragnienie, całe Jego marzenie dla nas. I dlatego Jezus mówi, kiedy idziecie do Ojca, to najpierw musicie wejść w mój charakter, w mój sposób myślenia. Musicie najpierw wejść w moją tożsamość i wtedy już nic nie będzie wam potrzebne. Dlatego, że Ojciec za każdym razem wam odpowie, za każdym razem da wam wszystko i wasza radość będzie pełna. To znaczy naprawdę będziecie mogli ucieszyć się tą bliskością z Ojcem, którą Jezus ma.
Dlatego modlitwa w imię Jezusa nie jest wcale taka prosta. Wiecie, że istnieje nawet na wschodzie taka modlitwa, która nazywa się modlitwą Jezusową. Tam ludzie biorą różaniec czy paciorki po prostu i powtarzają imię Jezus, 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 albo Jezus zmiłuj się nade mną, Panie zmiłuj się nade mną. To jest bardzo proste, bo nie chodzi o to, żeby ilością wezwań czy pięknymi słowami teraz wyprosić jakiś cud czy łaskę, ale chodzi o to, żeby wejść tak mocno, tak mocno w to, czego pragnie Jezus i co robi Jezus i jak zachowuje się Jezus, żeby mieć automatycznie dostęp do Ojca, żeby od razu otrzymać od Ojca. I to jest coś pięknego, naprawdę ciągle wzywać Jego imienia i wzywać, wzywać nie tylko słowami, ale, ale prosić: Panie, daj mi naprawdę upodobnić się do Jezusa, żebym zaczął mówić tak jak Jezus i ta, zaczął modlić się tak jak Jezus. Dzisiaj w pierwszym czytaniu też słyszycie o Apollosie. Apollos jest napisane, że on nigdy nie przyjął chrztu w imię Jezusa jeszcze, później przyjmie, ale na razie przyjął chrzest tylko w imię Jana. To znaczy, że jeszcze nie ma w sobie tego udziału w charakterze, w istocie, w miłości Jezusa. Wszystko zna teoretycznie. Akwila i Pryscyla mówią, że był naprawdę biegły w pismach. Potrafił wszystkich przekonać swoimi racjami, ale brakuje mu jednej rzeczy. To będzie widać potem. Brakuje mu tylko jednego – upodobnić się do Jezusa. Bo okazuje się, że można wiedzieć i przekonać i umieć też udowodnić różne tezy, różne prawdy wiary, ale ciągle nie być w bliskości z Panem. To jest podstawowa prawda Kościoła. Można być cały czas w środku, ale nie być Jezusowym. To święty Augustyn powiedział. Można być w Kościele i nie być Jezusowym. I dodał jeszcze jedną rzecz, jeszcze ważniejszą. Można być poza Kościołem i być Jezusowym. Dlatego, że są ludzie na zewnątrz, którzy lepiej znają Jezusa od nas. I są ludzie wewnątrz, którzy nigdy Go nie poznali. To jest paradoks Kościoła. Dlatego Jezus dzisiaj mówi: Ojciec sam was miłuje, bo, my, bo wy mnie umiłowaliście i uwierzyliście. Wystarczy umiłować Go i uwierzyć Mu i wejść w Jego imię, wejść w Jego istotę, w Jego tożsamość, żeby naprawdę Go poznać sercem. I dzisiaj, jak będziecie się modlić, to można wzywać imienia Jezus. Można powtarzać sobie nawet przebierając paciorki różańca w kieszeni. Powtarzać Jezu, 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 daj mi swój charakter, daj mi swoją osobowość, daj mi swoje zachowanie, daj mi swoje myśli, daj mi swoje słowa. Jezu, nie chcę Cię zostawić na moment dzisiaj, bo chcę być podobny do Ciebie. Daj mi chociaż trochę być podobnym do Ciebie, chociaż przez moment, chociaż przez chwilę, żeby ktoś spojrzał na mnie i powiedział: Ty jesteś Jezusowy, Ty należysz do Jezusa, musisz należeć do Niego, bo mówisz tak jak On i modlisz się tak jak, tak jak On i myślisz tak jak On.